Pączek.
Zły pomost.
Czyli ogólnie...
Albo papierowe ściągi, że dzieci kiedyś, jak wiesz, jak chciałeś ściągę, to musiałeś pierwsze ją napisać, więc coś tam w tej głowie zostawało. Teraz masz telefon.
Witajcie kochani w nowym dniu. Wczoraj wieczorem wróciliśmy z Zakopanego, w którym żegnaliśmy wakacje. No i dzisiaj od rana już ostro wzięłam się za robotę. Ja lubię po urlopie mieć takie pół dnia wolnego, wiecie, żeby wstawić pranie i się ogarnąć. Nie mam teraz takiej możliwości, więc te pół dnia wolnego <laughs> zrobię sobie pojutrze, bo na razie naprawdę jest co robić. I to, co ja w tym Zakopcu, słuchajcie, przeżyłam, ja muszę Wam to opowiedzieć. W dalszej części tego filmu sobie usiądziemy gdzieś z herbatką i albo kawką i Wam opowiem, co mnie tam zszokowało. Ja słyszałam wcześniej, że tam takie rzeczy się dzieją, ale nie do końca chciałam w to uwierzyć. Dopiero jak zobaczyłam na żywo, to miałam takie naprawdę, ale o tym później. Testuję nowości z Made in Laba i właśnie jestem tu obstawiona zapachami, bo chcę Wam polecić mój ukochany, najpiękniejszy zapach z nowości, których jest dziesięć. Mamy sześć nowych damskich zapachów i cztery męskie. I z męskich też Wam coś polecę, także jak ogląda to jakiś facet, to taki wielki flakon perfum trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Plus za złotówkę mamy dostawę przez D P D Pickup i można sobie odebrać na przykład w Żabce swoje zamówienie, więc za zeta. Nieważne, że Ty zamówisz jeden flakon perfum czy kilka, pewnie zamówisz kilka, bo tu nie da się inaczej, bo są takie piękne i trwałe. W ogóle uwielbiam tę markę. To właśnie płacisz tylko złotówkę i właśnie masz blisko Żabkę, albo jak korzystasz z ich tych paczkomatów D P D, tak jak Ty wolisz, żeby Tobie było wygodniej, to sobie zamów. I właśnie e, tak, sto siedemdziesiąt dwa to jest mój ukochany zapach Kilian Woman in Gold. I mam dobrą wiadomość i złą. Dobra jest taka, że te perfumy w oryginale kosztują ponad tysiąc czterysta złotych, a tu możecie je kupić po prostu za ćwiartkę tej ceny. Są identyczne, autentycznie są dokładnie takie same, pachną luksusowo. Zaraz Wam powiem, jakie tutaj są nuty, ale zła wiadomość jest taka, że one chwilowo są wyprzedane.
No bo ten zapach jest hitem. Dam Wam coś zamiast tego, jako moją rekomendację, najpiękniejszy zapach, który jest na równi, powiedzmy, i będzie idealny na jesień, która niedługo już się zaczyna. To przejście między latem a jesienią, właśnie pierwsze takie chłodniejsze dni, mam dla Was coś idealnego z bursztynem i wanilią, które uwielbiam. I je, są na stanie, także wszystko Wam zalinkuję na dole, o czym mówię. Tutaj natomiast, moi drodzy, mamy wanilię, mamy różne kwiaty, takie jak geranium, róże, frezje. Wspomagam się, bo nie pamiętam dokładnie. Bardzo mocno właśnie ta wanilia tutaj przebija, dlatego że ona jest i w bazie, i w sercu. Też jest paczula i mandarynka, więc jakby takie naprawdę bardzo różnorodne połączenie i ciągnie się za nami zapach luksusu. To jest zapach bardzo świeży, luksusowy, kwiatowy, ale jednocześnie ma w sobie taką drzewną tajemniczość, więc dość długo się za nami ciągnie. Bardzo Wam polecam kliknąć sobie powiadom o dostępności albo pamiętać, żeby zerkać, czy on wrócił. Zapach jest po prostu przepiękny. Słów mi zabrakło. Dobra, i z nowości drugie miejsce, ale dla niektórych pewnie to będzie pierwsze, to jest Narciso Rodriguez for Her numer sto siedemdziesiąt siedem. I tutaj właśnie mamy bursztyn z wanilią w sercu i on jest połączony z kwiatem pomarańczy, z piżmem, z drewnem szlachetnym. I to jest trochę taka właśnie bardziej otulająca, ciepła historia, która bardzo dobrze się połączy z marynarkami i z, ze swetrami jesiennymi, bo ten zapach, no moim zdaniem właśnie tą swoją głębią będzie doskonały na jesień. I tak jak przed chwilą opowiadałam Wam o Kilianie, który jest, to, ta, to jest zapach luksusu, tak tutaj mamy zapach taki bardzo kobiecy, takiej dojrzałej, inteligentnej kobiety sukcesu. Dla mnie to jest dokładnie to. Jeżeli natomiast chodzi o męską nowość, która mnie totalnie urzeka, to jest sto siedemdziesiąt osiem, zamiennik Louis Vuitton Imagination i bardzo bym chciała, żeby mój mąż tym zapachem pachniał, żeby on gdzieś tam za nim, wiecie, się ciągnął, ale nie mogę Piotra od nie wiem kiedy przekonać do nowszego zapachu niż sto pięćdziesiąt sześć Tom Ford Noir Extreme. To jest kolejne opakowanie, właśnie zamówiłam dla Piotra nowe, bo wyzerował kolejne opakowanie i tutaj też zapach jest jeden do jeden, oryginał kosztuje niecałe tysiąc pięćset złotych. Tutaj mamy sto mililitrów za niecałe trzydzieści pięć złotych, w ogóle nie ma o czym mówić i naprawdę cały dzień go czuć. Jak on wraca po całym dniu pracy czy gdzieś z trasy, to cały czas czuję ten jego zapach i powiem Wam, że gdybym go nie widziała, a poczuła ten zapach, to bym odwróciła głowę za facetem, który by tak pachniał, ale ten Louis Vuitton też jest przepiękny, bardzo taki seksowny, męski, nieduszący, co dla mnie bardzo ważne. Także zachęcam Was, żeby złożyć zamówienie i skorzystać z tego, że ta dostawa jest za złotówkę, nieważne, nie ma tu żadnych haczyków, ile tam za minimum kupicie.
No i polować na te hitowe perfumy. Ja tymczasem wracam do pracy i za chwilę Was zabiorę w przepiękne miejsce. Prze- po prostu przepiękne, będziecie zadowoleni. Teraz mogę iść. Po urlopie w górach dla równowagi musi być grane morze. My tutaj, słuchajcie, ryzykujemy trochę z Agą. Witam Cię serdecznie, kochana.
Cześć.
Zobaczcie, jak ona ma piękne mule.
Ale ładnie pachną.
Przepięknie pachną. A czemu ryzykujemy?
Bardzo ładnie.
Bo jesteśmy w tawernie orłowskiej, która na Google ma cztery przecinek jeden. Także zobaczymy, czy zasadnie jest taka niska ocena, czy oni zasługują na więcej. Ja mam filet sandacza w bułce tartej i parmezanie, aioli truflowe. Tutaj mój ukochany batat i sałateczka. Sorry, ale muszę zjeść, bo jestem mega głodna. A tu widoczek. Tam nasz stoliczek. Tutaj piękna Aga i bardzo ładne wnętrze. A czy jedzenie było dobre? Aga mówi, że mule były pyszne.
Tak.
Znaczy ogólnie potwierdzam, bo sobie tam jedną skubnęłam. Ale panierka w mojej rybie była strasznie słaba. Taka bardzo barowa. I ryba w ogóle była trochę bez smaku, ale ogólnie było, było okej. No te cztery jeden to jest dobra ocena. Ale kelner cudowny.
Bardzo.
Zostawiamy mój pakunek. Aga dzisiaj przyjechała swoim gierem. I idziemy na tradycyjny już nasz spacer po Orłowie. Tam klify, tu turyści, tu woda, tu molo orłowskie.
Czekać godzinkę.
Na deserek przyszłyśmy po spacerze do naszego ulubionego domku żeromskiego. I tutaj pani mnie zapewniła, że nikt mnie tu nie będzie oceniał, że to miejsce sprzyja spokojnej konsumpcji, także <laughs> zjem sobie moje ulubione kanoli. I najgorsze kanoli, jak jadłam w życiu, jadłam w Wenecji. To taka ciekawostka. No, także smacznego. Co mnie w Zakopcu zszokowało i specjalnie opowiadam to przy Adze, dlatego że nie chcę, wiecie, dwa razy tego opowiadać. Ja słyszałam, że jest sporo Arabów w Zakopanem.
Też to słyszałam, tak słyszałam, że nawet menu jest w języku arabskim.
Tak. Tak, tak, tak.
I że to są ludzie z Dubaju często, tak?
Tak, tak, tak. Tak słyszałam. Słyszałam, że jest ich bardzo dużo, ale sobie myślałam, dobra, tam takie gadanie na wyrost. I jak przyjechaliśmy do Zakopanego, to już w samym hotelu ja byłam w szoku, bo tam więcej niż połowa ludzi to byli ludzie z Bliskiego Wschodu. Jest bardzo dużo kobiet.
To szok.
My tak mówiliśmy między nami omotanych, <laughs> czyli całych zamkniętych. Bardzo dużo mężczyzn, całe rodziny z dziećmi i ja zaczęłam szukać informacji na ten temat, czemu tak jest. I właśnie mnóstwo restauracji i jakichś banerów i wielkie arabskie napisy. I dla mnie to turystyka turystyką. W Trójmieście też jest menu po niemiecku, po skandynawsku bardzo rzadko, a chyba nawet więcej mamy z krajów skandynawskich teraz turystów niż z Niemczech, ale jednak no nie ma tego ich języka u nas, a tam naprawdę w co drugiej restauracji wielkie lodziarnie, oldschoolowe jakieś takie miejsca, wiesz, w stylu P R L-owym i arabski napis, nie?
Mhm.
To mnie totalnie tak zszokowało.
Wow.
No i to, że właśnie na tych krupówkach wszędzie jest mnóstwo Arabów, mnóstwo.
Wow.
Szok, naprawdę nie do opisania. Jak pójdziesz na basen, na spa w hotelu, no to bardzo dużo dzieci się bawi z mężczyznami, kobiet tam nie ma. No i w szoku byłam naprawdę, że na własne oczy tego doświadczyłam. I wiesz, to, że tam są te arabskie napisy i tam te babeczki chodzą z tymi siatkami, z zakupami, a facet obok oczywiście bez siatek. No ale no, no wiesz, co kraj to obyczaj. Nie skomentujmy tego, ale właśnie też to, jak to generuje ceny. Jakie ceny są właśnie w restauracjach i w kawiarniach.
Podbija. Mhm.
Strasznie są podbite ceny.
O, rany.
I właśnie Zakopane ma turystów przez cały rok, przez całe wakacje, lato, zima. W Gdańsku na przykład, w Trójmieście, czy w jakichś takich, nie wiem, miejscowościach nadmorskich, no to to jest takie, no zrozumiałe, no biznes to biznes, że te ceny są wyższe, a tamte ceny są wyższe właśnie przez rodzaj turysty, jaki, jaki odwiedza.
Tak.
Szkoda, bo Zakopane to super miasto, fajny klimat i w ogóle te, wiesz, góry, te klimaty, no bardzo lubię, ale na przykład nie mam tak ochoty tam wracać, nie wiem, za miesiąc. Właśnie przez to, nie?
Ja jestem w szoku. Ciekawa jestem, skąd w ogóle się wziął taki trend na Zakopane. Co tam jest dla nich takiego...
A, czytałam właśnie taki artykuł, ale tam, wiesz, jedyne co było napisane to, że oni bardzo podobają im się właśnie polskie góry, to, że jest bardzo dużo zieleni, że też Zakopane jest takim zielonym miastem, plus oni mają bardzo dobre połączenie lotnicze z Krakowem.
Mhm. Mm.
I to jest jedyne takie informacje, które ja uzyskałam, no bo też się tym oczywiście zaciekawiliśmy, tam wiesz, z ludźmi i tak sobie szperaliśmy w Google'u, ale naprawdę, no żeby to były jakieś tam pojedyncze osoby, które się wtapiają w tłum, to jest okej, ale no, w hotelu więcej niż połowa to ludzie właśnie z Bliskiego Wschodu, no.
A, okej. Tak. Jestem w szoku, ale ja byłam teraz w Energylandii i też była grupa osób, e, też właśnie ewidentnie z Bliskiego Wschodu.
Ciekawe.
No. Widać, że te kobiety, że oni mają pieniądze, to widać, nie? Bo one mają zawsze firmowe torebki od projektantów, ładne takie jedwabne chyba, prawda?
I o tak, i oni mają kasę. Tak, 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 tak.
Te tutaj chusty. Także tak, ale no, jestem w szoku. To jest dla nas takie jednak egzotyczne, nie? Trochę taki widok.
Tak, tak, tak.
Ale też nie rozumiem do końca.
No i wiesz, no, no mówię, jakby turystyka, biznes, wiadomo, rządzi się swoimi prawami, ale właśnie te arabskie wielkie napisy plus te podbite ceny to mnie tak No tak zniesmaczyły mnie po prostu, nie?
No.
No kurczę, no, no wiesz, fajnie, że sobie górole zarobią więcej dzięki temu, że zamożny klient z Bliskiego Wschodu przyleciał, ale już turysta z Polski na wiele rzeczy sobie po prostu nie pozwoli. No jak gałka lodów na Krupówkach kosztuje dziesięć złotych, jak placki ziemniaczane z małą taką łyżką gulaszu siedemdziesiąt złotych, za tanie produkty, nie?
No tak. dziesięć złotych.
W ogóle, no nie, no nie.
Szok.
Więc jakby, no, byłam w szoku, zastanawiałam się, czy w ogóle też o tym mówić, bo to taki jest y, dziwny temat, nie?
Bo my mamy tak, takie tendencje do takiego tandety po prostu trochę, nie?
Nie doceniamy też tego, co mamy.
Pójścia w to, pójścia w tą stronę. Ale też yy, mamy takie coś, że jak już czujemy klienta, to właśnie czemu te wielkie arabskie napisy? Czy gdzieś za granicą, nie wiem, w Austrii, w Niemczech widziałaś, żeby oni szli tak bardzo pod klienta i zmieniali, wiesz, ten klimat tam, w sensie, wiesz, banerów czy reklam?
Dokładnie.
Nie ma czegoś takiego.
Nie ma czegoś takiego, nie ma czegoś takiego.
Zachowują tą swoją, a my tak idziemy, tak jak te paczkomaty wszędzie, jak te billboardy.
Tak.
Wiecie, to jest wszystko potem takie pójście tylko na reklamę i robi się tandeta, nie?
No, bez kitu. Tak, i takie zarobię sobie super, myślę o tym, że te pieniądze są dzisiaj, ale nie myślę o tym, co będzie za dwa miesiące.
Tak.
No bo mogą im zdjąć te połączenia lotnicze, które są takie super i, i co wtedy?
No.
I taki klient jak ja, rodzina, znajomi, my moglibyśmy być tam częściej, ale nas tam częściej nie będzie, no bo jakby trochę to takie było męczące. O Jezu, pan Wróbelek!
O!
<laughs> Dzisiaj na kolację wjedzie bowl z łososiem. Właśnie sobie go delikatnie zamarynuję i zabiorę Was jeszcze na haul. Pokażę Wam, co kupiłam w Zakopcu. Przemyję sobie rączki. Będzie bardzo prosta marynata. Odrobina soli, pieprzu, cytryna. Okay. Olej z sezamu. Potem bez żadnej panierki będę to przesmażać. Mam tutaj sos sojowy z sushi, trzeba go zużyć, więc też go trochę tutaj pokropię i też będę robiła sos do całego bowla.
Come on. Dosłownie odrobina. Także pomieszam i wstawię sobie do lodóweczki. Wygląda i do lodóweczki. A no i nie mogę nie wspomnieć o prezencie od Agnes. Sama robiła. I są to dwa dżemiki z morelek. Idealne do zrobienia rogalików. Uwielbiam takie prezenciki. Mam nadzieję, że się niedługo czymś pysznym odwdzięczę. Pokażę Wam, co kupiłam w Zakopcu. I poza tym, że w wielu miejscach ceny tam są zawyżone i podkręcone pod turystę, wiadomo skąd, to też cały czas tam jest dużo takich butików stacjonarnych, które mają piękne, unikatowe rzeczy. I tutaj jeden z takich butików to Sabotage. Mega fajnie ludzie to prowadzą. I oni mieli tak piękne czapki firmy amerykańskiej, o której nigdy wcześniej nie słyszałam. I ona się nazywa The Farm. To jest jakaś w ogóle unikatowa kolekcja czapek. Spójrzcie na te detale. I wyobraziłam sobie tę czapkę razem z prochowcem, w takich stylizacjach, wiecie, sneakersy, jakaś szeroka nogawka wide lega, albo w drugą stronę szpilka i jakaś kurtka jeansowa. No i właśnie ta czapka. Tutaj mamy High Horse. Przepiękna, przepiękna. Po prostu odkąd ją zobaczyłam w witrynie, dzień wcześniej wieczorem, jak sklep był zamknięty, już miałam takie o wow. Nie widziałam tak pięknej czapki. Yy, naprawdę, no wiecie, ja robię przeglądy sklepowe, dużo łażę po sklepach w różnych krajach, w różnych miejscach. I żebym zrobiła takie wielkie wow, to no muszę być, yy, musi to być coś ekstra. I właśnie tak miałam z tą czapką. Kupiłam sobie też na jesień, zimę, więc tutaj tu rachunek. Praktycznie taką czapkę <laughs> Black Sheep. A moja bestia sobie kupiła panterę. Ta kosztowała dwieście dziewiętnaście, a ta z daszkiem cztery stówki. Więc tanio nie było, no ale z drugiej strony w tych czasach nic już nie ma taniego. I o nie, jest coś taniego. Antyki, jak trafisz na dobrego sprzedawcę, tak jak my trafiliśmy, słuchajcie, przy parku w Zakopcu jest takie wielkie stoisko, taki namiot z antykami, do którego właśnie wpadliśmy w nocy i kupiliśmy sobie tam coś i następnego dnia tam wróciliśmy, bo oni mieli tak piękne rzeczy, jeszcze musiałam jedną przemyśleć.
Także zaraz Wam pokażę, bo ja muszę tutaj poskładać, pomontować, szczególnie jedną rzecz. No i właśnie ludzie, którzy to prowadzą, oni są spod Łodzi. Opiszę Wam pod filmem e, też właśnie te miejsca, jak to znaleźć. Nie wiem, do kiedy oni będą, ale wiem, że na pewno są przez całe wakacje i w ogóle ludzie z tak niesamowitą energią. Takie małżeństwo w ogóle, to świetni byli. Dlatego też chciało nam się tam wrócić i z nimi jeszcze pogadać. Więc już Wam pokazuję. Tak się to nazywa. Jarmark kolekcjonerski Świat Staroci Zakopane. Tylko właśnie nie wiem do kiedy. I tutaj w kilku częściach montujemy. Mam nadzieję, że jakość tego nagrania jest ok. Trochę się ściemniło. I teraz tak, pierwszy wieczór, a w zasadzie noc, zaowocowała w zakup. Piotr coś robi, nie przejmujcie się jego krzykami. W zakup dwóch pięknych jajek Fabergé. Oczywiście to są takie, wiecie, tanie odpowiedniki. Jedno było za pięćdziesiąt pięć, ale dwa kupiłam za stówę. I to jest cudowne w ogóle w takich miejscach, że się można targować. No piękne. Zaraz je postawimy na półeczce razem z moim jajkiem z jarmarku dominikańskiego. Zobaczymy, jak to wygląda. I rzecz, po którą wróciłam, bo nie podjęłam od razu decyzji, to jest zegar kopułowy. Czekajcie chwilę, bo boję się, że go uszkodzę. I spójrzcie na to. Czy to nie jest najsłodszy zegar, jaki można kupić? Widzicie, jak pięknie się obraca ta karuzela. Teraz wiecie, nie mam idealnie równo ręki, więc zaburzam jej cykl. Ale to jest zegar na baterię i go wytargowałam z dwustu pięćdziesięciu na dwieście. Tu mamy porcelanę. Mi się strasznie podoba. Piotrek nie był jakoś wielce zachwycony jego urodą, ale ja nie mogłam przestać o nim myśleć. Wiecie, tak jest czasami. Jak wróciłam następnego dnia, to ten pan mi opowiadał, że parę osób się na niego napaliło i jakby nikt się nie zdecydował go kupić. A to dlatego, że on po prostu czekał na mnie. Piękny. Chodźcie, ustawimy to na nowe miejsce. No i tak się moja mini kolekcja prezentuje. To środkowe to jest właśnie z jarmarku dominikańskiego tegorocznego. No cudne są. I strasznie mi się podoba połączenie właśnie nowoczesnych mebli z takim o jajem z jarmarku. Dobra, tutaj mamy R T V-kę.
Ta głowa to nowy nabytek z Home and You, ale ona mi się tutaj nie podoba. Jest jakaś taka depresyjna. Nie no, jestem zachwycona tym zegarem. Świeczuszkę nawet obok podmieniłam z takiej zielonej na różową, żeby mi to bardziej pasowało. Jest przecudny. Kto podziela mój zachwyt? Zaraz będą ciemne wieczory, więc lampa z Zary pójdzie w ruch. Nie wiem, czy ja potem jej nie postawię na środku zegara, no bo wiecie, ja tu lubię co jakiś czas coś, w sumie ciągle coś zmieniać, ale no zegar pasuje mega. Zabieramy głowę do biura. Akurat będzie na kominek. Ona jest taka ciężka, że to jest ogólnie super rzecz do samoobrony. No i głowa przywędrowała na kominek w biurze. Pasuje tutaj, bo fajnie się stapia z tłem i nie widać jej smutku. Hmm. Pięknie to wygląda, tylko mało warzyw jest. Tu zobacz.
Się zmyły te brwi.
Dla ludzi, którzy nie lubią warzyw. Proszę.